Witam serdecznie, Tomek Miodek w ten piękny, słoneczny dzień. Jest u mnie pani Bernadetta i pani Bernadetta sprzeda mój dom. Albo będzie próbowała sprzedać mój dom. Do tej pory pani Bernadetta była moją klientką. Zaopatrywałem ich w miód w Świnoujściu. Wiedziałem, że mają biuro nieruchomości. Oczywiście dużo na ten temat rozmawialiśmy. No i dzisiaj, jak ja już podjąłem sprzedać tu swoje gospodarstwo, pani Bernadetta mi pomoże. Zapraszam do oglądania tego filmu. Ja panią przyzwyczaiłem.
Tak?
Panią Bernadetę przyzwyczają do kamery, bo mi nie pozwoliła fotografować. Więc muszę jakoś to <laughs> wymusić.
Nie no, spokojnie, oczywiście, że tak, ale to musimy tak być przygotowani, zrobić zdjęcia, żeby już było to poza nami. Ile jest w sumie pokoi tutaj na dole?
Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć.
Dobrze, schowa się pan troszkę.
Schowam się. Mam się schować.
Ile jest działki? 1000 metrów? Więcej.
Zaraz. Jest chyba 5000 metrów.
A, pół hektara, tak?
Bo no, pół hektara, no.
Ale no...
Pani Bernadetta już pojechała. Bierzemy się do roboty. Już się przebrałem. Pani Bernadetta pyta mnie się, dlaczego ten dach jest czerwony? Ja nie lubię czerwonych dachów. Kurczę, 2 lata temu, rok temu zakładałem ten dach i nawet się nie zastanawiałem, dlaczego zakładam czerwony. No i pani Bernadetta, już wiemy, nie lubi czerwonych dachów. No i tutaj, bo mój dom jest tutaj częściowo pół na pół zrobiony z cegły, ale tu jest też taka część malowana i mam też już go pomalować na antracyt, bo antracyt najlepiej się sprzedaje. Ja się wcale nie spodziewam, w dzisiejszych czasach domy się tak szybko nie sprzedają. Nawet nie wiedziałem, że utkniemy w takich szczegółach, że tam muszę coś zrobić. To jest jedna sprawa. Myślałem, że stopa zwrotu jest ważniejsza, bo na przykład dla przykładu mój kolega ma dom, który też teraz sprzedaje w Dziwnowie i tam stopa zwrotu jest dopiero po 17 latach. Nie? U mnie 5-7 lat i mój dom się już spłaca. Już miałem rozpalony podkurzacz. A tu telefon. Krzysiu Kacperek. Mówi, czy może wpaść ze szwagrem. Napić się winka miodowego. Od razu zgasiłem ten podkurzacz. Rąbię drzewo i rozpalam tandoori. Zobaczcie, jak się hajcuje. Dokładamy drewna.
Tandoori się już pali, widać tam dym leci. Na początku strasznie dymi, kopci, nie? Ale później robi się bardzo fajnie i nagrzewa się. Zaraz pokażę, jak się robi żarcie w tandoori. Jeżeli nie masz jeszcze tandoori, to powinieneś spróbować, bo jedzenie smakuje lekko inaczej i w ogóle sama idea tego pieca jest też lepsza od grilla, nie ma tego smrodu z grilla i tak dalej. Ale dla tych wszystkich, którzy nie znają Krzyśka Kacperka, to chcę powiedzieć, że Krzysiek Kacperek to jest taki pierwszy polski pszczelarz, który na łamach, i to było w pszczelarstwie na miesięczniku i na forach, on pokazał, to było 30-25 lat temu, pokazał nam, jak zimują pszczoły na osiadkowanych dennicach. Wchodzą. Krzysiek to ten po prawej, a to jest szwagier.
Cześć Tomek.
Cześć.
Witam, witam.
Grzesia dzisiaj nie było obstawy naszej.
<laughs> Dlaczego?
No pamiętasz Grzesia, ten żołnierz?
A to nie był Grzesiu...
Nie, to był brat.
Co tu mamy, panie Tomaszu?
Mamy karkówkę,
Nie zrozumiałbym.
Karkówkę, tak.
którą zaraz wrzucimy do pieca.
Wcześniej zmarynowana oczywiście. Czekała tam.
Elegant.
Rodzice pomogli, bardzo ładnie, tak, tutaj.
Nie, dzisiaj Dino pomogło. Dzisiaj z Dino.
To córka, tak?
Dobra.
I gotowe.
Widzisz? I lejemy.
Tak, Tomek tutaj nalewa. Własna produkcja.
Własne.
Bardzo, kurde. No, to jest, kurde, coś.
Wlejesz 600 litrów i jesteś nie do zabicia.
Odpowiednia temperatura tutaj jest na miejscu, 620 litrów. Eurowin.
Eurowin to jest nasz sponsor naszego programu.
Tak, sponsor.
Tak, sponsora trzeba.
Tak, sponsora trzeba, Eurowin, bardzo ładnie.
Bez sponsora nic się nie dzieje.
Tak jest, sponsor jest, to dobrze.
<laughs>
Każdy, który ze stali nierdzewnej, polerowane.
A to są próżniowe, teraz będę je napełniał.
Aha.
Bo tutaj w tych zamykasz wino w próżni, nie?
Tak.
Bo ten dekiel jest pływający i masz pompkę
Aha. Tak. I zaciska. Po prostu zabiera powietrze i ten.
i robisz próżnię, nie?
Tak.
Vacuum. No i dobra, idziemy.
Tak jest.
No.
I już w drodze. Winko w drodze dla gości, proszę.
I to niezależnie od klimatu.
Tutaj pan. O!
To dla pana.
Kurde, o, dziękuję, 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 dziękuję.
Jak żyjesz, Krzysiu? Powiedz. Powiedz, jak to było. Mam do ciebie kilka pytań, bo już mówiłem, że dzisiaj przyjeżdża Krzysiu i mówię, on wymyślił te dennice, znaczy nie wymyślił, ale on był pierwszy, co pokazał.
Ja też. Tak, mam rysunki, zdjęcia, mam rysunki, modyfikacja już troszeczkę poprawione będą te dynicy. I mam drut taki, zrobiliśmy takie prawidło, gdzie po prostu w ciągu 3 sekund drutujesz ramkę. Bez bijania gwoźdźków, bez otworów.
I dzisiaj nam pokażesz to?
Tak, dzisiaj to pokażę, mam, przywiozłem ze sobą.
Uuu, Jest takie wideo, Krzychu, twoje, dawno, te wideo może ma z 20 lat, jak ty skręcasz, jeszcze jak mieszkałeś w Niemczech, jak skręcasz swoją dennicę.
Tak. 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 Na denicy. Tak.
I masz taką płytę, masz te takie spinacze do tej desy i ja to skopiowałem, nie ukrywam tego, i w ten sposób została zrobiona ta dennica.
Tak. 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 Tak.
I widzę takie ule drewniane od producentów, czasami patrzę na nie i mówię, kurczę, to moja dennica jest, nie?
No, no.
A to oni wszyscy, wszyscy, uwierzcie, wszyscy zgapili od niego.
Kopiowali. Tak.
Bo to on pierwszy 30 lat temu to pokazał. Ja też od niego zgapiłem.
Patrz, boczki, wkładka wylotowa i każdy jeden element ma, kurde, wszystkie te, zobacz, tu są płozy, gdzie pas.
Tak, zawsze zaprojektował.
A to była twoja strona, nie?
Tak, tak. Moja strona to była i tutaj po prostu była wkładka wylotowa.
Ja pamiętam.
Tu, gdzie problemy mają, ludzie wyłupują tam dłutem i tak dalej, a ona jest, dochodzi do końca, tak?
Zawsze tak miałeś.
Do samego końca. Masz tutaj dodatkowy ten taki, nie wiem jak to, tak, cynkwajs tam, nie wiem jak po polsku się to nazywa.
Cynkwajs?
Zamyka, żeby nie wypadała, nie? Ale i tak pszczoły przykitują. Teraz przyjeżdżasz gdzieś tam na pożytek, nie? Chcesz otworzyć wylotki. Łupiesz tam się tego. A tutaj z boku, nie? Podchodzisz dłutem, tylko haczyk, pach, wyrzucasz, nie? I wypada ci to wszystko. To jest, no, fenomen, nie? Fenomen, fenomen.
Jak ty to wymyśliłeś? Gdzieś to zgapiłeś od tego?
To są tak. Nie, nie ma takiego człowieka już, on nie żyje.
To jest twój pomysł?
Umarł.
Aha, który wymyślił ten numer.
Nikt go, kurde, nie brał pod uwagę, że on jest porządnym, wiesz, człowiekiem myślącym i tak dalej. Wariat, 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 nie? I tak. Pracowałem w zakładzie metalurgicznym, gdzie były dostęp do stali nierdzewnej. To jest stal nierdzewna. Tutaj jest 0,5 mm, czy nawet milimetr, drut. Jest taki stelaż. I ten stelaż po prostu jest wyprofilowany. Tu masz po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć drutów, tak? Produkując ramki, nie wiercimy żadnych otworów, tak? Odpada.
Mhm.
Robimy górną, dolną listewkę. Ten materiał w całości przerabiamy od razu jeszcze przed ucięciem na wymiar. Robimy, rowkujemy go tutaj, nie?
Mhm.
Widzisz rozdroweczek z jednej i z drugiej. I teraz docinamy górną beleczkę, dolną beleczkę, beleczki standardowe, boczne, standardowe. I tak. Górę bijemy od góry, wewnętrzną listewkę wkładamy do wewnątrz, tak? Nie, nie tak, tylko do wewnątrz. Stawiasz taką ramkę, masz takie prawidło w domu, że ci się ta ramka nie przewraca, w tej chwili improwizujemy, nie? Wkładasz, obojętnie, czy tak, czy tak, wkładasz dolną beleczkę. Jeżeli jesteś normalnie sprawnym człowiekiem, no to ci to zajmuje, no nie wiem ile,
I ramka zadrutowana.
I jest ramka zadrutowana.
A poczekaj, ten środkowy jeszcze lekko wygięty jest. O, elegancko.
To nieważne, to tam wiesz, jest kwestia dopasowania odległości rowka i tak dalej, nie?
Pokaż mi to. Mhm.
I to nie gra żadnej roli, że to tam troszkę,
Ja rozumiem, tak.
To się wtopi.
wiesz.
Mhm.
I teraz masz transformator. Masz dwa punkty, lewy i prawy. Kładziesz, węza jest tutaj już na tym, tam są dwa styki, nie? Jeden z lewej, drugi z prawej. Kładziesz tą ramkę tylko i ona ci się wtapia, nie? Temperatura od razu, ta ramka, ten drut się nagrzewa, jest gruby drut, czyli tu...
To trochę więcej zajmuje czasu.
Tak, nie. Tu potrzebujesz odpowiedniej mocy transformator. Teraz tak, to plaster jest stary, ciemny. Bierzesz tak jak u Ciebie, masz tu potężną topiarkę słoneczną, wkładasz tam te ramki wszystkie do środka, to ci automatycznie razem z tym plastrem wypada. Nie? Wypada ci.
Mhm.
To jest czyste. Ten drut używasz drugi raz, trzeci raz, piąty, dziesiąty raz. I to wszystko. Cała filozofia.
Powiedz jeszcze nam, jak ty robisz ten drut.
Jak ja robię ten drut? Mamy taką blachę metalową. Są punkty. Nie? Jest punkt raz.
I zawijacie.
I tutaj wkładasz ten drut, nie? I tu jest punkt raz, punkt dwa, punkt trzy, punkt cztery, punkt pięć, punkt pięć. Jest raz takie prawidło zrobione, nie? I tylko wkładasz ten drut i tylko tak, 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 tak.
Możesz to na bolczykach zrobić, no nie?
Gotowe.
Mhm.
Tak.
Odpowiednie bolczyki, no.
I on tak zostaje.
I on tak zostaje.
Mogę go do ręki?
I zobacz go, próbuj go.
To jest, mi się wydaje, on jest 0,7, coś takiego, prawie milimetr,
Tak. No.
No, prawy milimetr.
nie?
Odkształcaj go, próbuj. Widziałeś, patrz, odkształciłem, zobacz, co się stało.
Tak. Ale to łatwo go poprawić, no tak.
Widzisz, jak wygląda ten drut? Patrz, jak on wygląda. I teraz go możesz poprawić.
Tak, z powrotem wróci.
Możesz go poprawić, możesz go poprawić. No po prostu możesz go poprawić.
Mhm.
Jest elastyczny.
Wiesz co, bardzo mi się to podoba. No.
Internetu.
A spędziliśmy fajnie czas.
Tak.
Tutaj z Krzyśkiem, z chłopakami.
Tak. Tomkiem i bardzo nam miło.
No i każdy teraz jedzie w swoją stronę, a ja już miałem wcześniej rozpalony podkurzacz, może będę kontynuował albo <laughs> już nie.
Okej.
Po tym winie możesz prowadzić?
Nie, nie, ja prowadzę.
Mam kierowcę.
W żadnym wypadku nie dam mu prowadzić.
Mógłbym, ale...
Tak.
Bo on wypił 3, a on tylko jedno, to może jechać. <laughs>
Dobra.
Pojechali. Przyjechali i pojechali. <laughs> Fajni pszczelarze, bardzo ich lubię. Rzadko, ostatni raz byli chyba u mnie 7 lat temu, ale zawsze jak przyjeżdżają, zawsze jest fajnie. Ale u mnie już, nie wiem, która to godzina, ale ja już chyba mam dzisiaj dosyć. Idę, spróbuję wrzucić ten film. Dziękuję pięknie za oglądanie. Tomek Miodek. Idę, wrzucę ten film. Dzisiaj już więcej nic nie uda mi się zrobić. Ciao, bye bye.